Osmo Pocket 2. Nowa, mała, ulepszona kamerka od DJI. Co potrafi, czy warto ją kupić? Od razu sprawdźmy, z czym mamy do czynienia. Pocket 2, jak sama nazwa wskazuje, jest małą kieszonkową kamerą z wbudowanym gimbalem. Jest to druga wersja tego urządzenia. Producent chwali się, że poprawili bardzo wiele, jak na przykład czas uruchomienia urządzenia. Na froncie znajdziemy dotykowy ekran, który pozwala dojrzeć, co znajduje się w kadrze, a w nim możemy również zmienić ustawienie nagrywania. Niżej pod zaślepką znajdują się piny, do których będziemy to podłączali różne akcesoria, o których powiem za chwilę. Dużego usprawnienia doczekał się sensor. Wbudowana została 64-megapikselowa matryca o rozmiarze 1,1 cala, która umożliwia nagrywanie 4K w 60 klatkach na sekundę i Full HD aż w 240 klatkach. Pocketa drugiego możemy zakupić w dwóch wariantach, podstawowym oraz Creator Combo. Po lewej stronie widzicie, co znajduje się w standardowej wersji, a po prawej to, co dodatkowo otrzymujemy w wersji rozszerzonej. Jeśli zastanawiasz się nad tą kamerą, to sugeruję Ci dopłacić do Creative Combo, później wytłumaczę dlaczego. W wersji podstawowej znajdziemy oczywiście samą kamerę, etui, joystick z dodatkowym przyciskiem. Nim możemy sterować ruchami gimbala, jak i robić przybliżenia. DJI chwali się, że w Full HD możemy zrobić czterokrotny zoom bez utraty jakości. Teraz możecie ocenić to sami. Dwa konektory USB-C i Lightning do połączenia z telefonem. Wymienna końcówka Pocketa z gwintem, która umożliwia umocowanie kamery na statywie. Kabel USB-C do ładowania i smyczka na nadgarstek. W zestawie powiększonym otrzymujemy to samo co w dodatkowym, plus do tego mały metalowy trójnóg. Sporym zaskoczeniem był dla mnie ten mały dodatkowy obiektyw. Przyczepiany jest magnesami do samej kamerki. Wystarczy go przyłożyć. Ten obiektyw poszerza pole widzenia. Dobrze widać to tutaj na monitorze. Może nie wydaje się tą dużą zmianą, ale przy vlogowaniu będzie bardzo przydatny. All-in-one handle. Może z nim Pocket nie wygląda już tak kompaktowo, ale jest to funkcjonalny kombajn i moim zdaniem jest to najlepszy dodatek do Pocketa. Przede wszystkim jest to transmitter. Dzięki niemu mamy bezprzewodowy podgląd na telefonie tego, co widzi kamera. Czyli jakbyśmy podłączyli telefon bezpośrednio, ale przez to możemy na przykład ustawić kamerę na statywie, oddalić się od kamery i zdalnie ustawić aktywne śledzenie. Ponadto na froncie ma wbudowany głośnik, bo sam Pocket nie jest w niego wyposażony. Przyda się na przykład do przesłuchania, czy na materiale nagrał się dobrze dźwięk. A skoro o dźwięku mowa, to kolejny świetny dodatek, bezprzewodowy mikrofon z nakładką redukującą szumy wiatrów. Mikrofon do działania wykorzystuje wcześniej pokazywany transmitter.
W wersji Creative Combo otrzymujemy bezprzewodowy mikrofon. Jest to moim zdaniem świetne rozwiązanie. Mikrofon sobie mogę przypiąć. Kamera stoi na statywie, włączone jest aktywne śledzenie. Ja sobie mogę chodzić dookoła, opowiadać Wam o tym, co ta kamera potrafi, a Wy powinniście mnie dobrze słyszeć i cały czas dobrze widzieć, mimo że okrążam kamerę dookoła. Sam mikrofon posiada złącze jack, do którego możemy podpiąć inny mikrofon krawatowy. Wbudowane 4 mikrofony pozwalają nagrywać wszystko to, co się dzieje dookoła. DJI nazywa to Stereo Matrix, ale mamy tutaj kilka takich smart funkcji, jak na przykład wytłumianie otoczenia, że kamerka skupia się na tym, co znajduje się w kadrze i wyłapuje dźwięki właśnie z tego miejsca, a całe otoczenie potrafi delikatnie wyciszyć. Najważniejsze funkcje możemy ustawić za pomocą dotykowego wyświetlacza już na samej kamerce, ale cały potencjał odkryjemy, podłączając kamerkę do telefonu. Aplikacja DJI Mimo sprawia, że nasz telefon staje się zewnętrznym monitorem. Ale poza tym rozszerza funkcję kamery. Możemy bezpośrednio streamować na popularne platformy, tworzyć timelapsy i motionlapsy, włączyć tryb upiększający i jeszcze możemy nagrywać story oparte o specjalne szablony i wstawić je na przykład na Instagrama. Slow motion w 240 klatkach traci sporo na jakości i żeby materiał wyglądał dobrze, to potrzebujemy naprawdę dużo światła. Sprawa ma się trochę inaczej w 120 klatkach, tutaj materiały wyglądają znacznie lepiej. Test gimbala na schodach i chyba radzi sobie całkiem dobrze. Gimbal, jak widzicie, radzi sobie bardzo dobrze. Nagranie wygląda stabilnie, mimo że zbiegam po schodach, a Pocketa trzymam na wyciągniętej ręce. Brakuje mi tutaj jednak trybu sport do bardzo dynamicznych ujęć. Tutaj nagrywam biegnącego psa i gimbal ledwo nadąża, ale przynajmniej dzięki temu wideo jest płynne, więc mamy tutaj coś za coś. Jakość nagrań moim zdaniem jest naprawdę dobra, ale to już ocencie sami. Dynamic Range, czyli rozpiętość tonalna, jest bardzo przyzwoita. To ujęcie przedstawia akurat jedno z trudniejszych warunków oświetleniowych. Za moimi plecami jest słońce, które przebija się przez chmury, a mimo to nie jestem czarnym konturem. Tutaj na plus. Autofokus szybki i nie miałem problemu, żeby się gubił lub ostrzył to, co nie trzeba. Obiektyw o świetle 1.8f sprawia, że nagrania nocne są ładne i użyteczne. Oczywiście jest trochę ziarna, ale dziwne byłoby, gdyby go nie było. Oczywiście jakość wideo nie jest tak dobra jak w bardziej profesjonalnych kamerach, ale bardzo możliwe, że oglądając to wideo na telefonie nie zauważylibyście żadnej różnicy.
Ogólnie tutaj nie mam się do czego przyczepić. Największym zagrożeniem dla Pocketa jest to, że obecne telefony, szczególnie te z wyższej półki, nagrywają już tak dobrze, że jakością DJI nie wyróżnia się z tłumu. I tutaj wiele osób może będzie wolała dołożyć do lepszego telefonu niż zakupić kamerę. Ale to nie znaczy, że nie warto jej kupić. Pozwólcie, że wyjaśnię. Wcześniej wspominałem, że sugerowałbym dopłacić do rozszerzonej wersji. Już tłumaczę dlaczego. Przed tym jak otrzymałem tą kamerę do testów, byłem do niej bardzo sceptycznie nastawiony. Nie to, żeby była jakiejś złej jakości, ale po prostu nie widziałem dla niej zastosowania. Jakość nagrań jest porównywalna do właśnie jakości nagrań z telefonów wyższej półki. Osoby, które chcą raz na ile nagrać film z wakacji, to im w zupełności wystarczy telefon, ewentualnie wodoodporna kamera sportowa. Twórcy internetowi, którzy celują w wyższą jakość, wybiorą bezlusterkowce. Ale po tym jak spędziłem z Pocketem trochę czasu, to bardzo go polubiłem i mogę stwierdzić, że jest to świetna kamera dla vlogerów i osób, które chcą zacząć przygodę z YouTube'em. Kamerka jest mała, solidnie zbudowana, lekka i bardzo wygodna w użyciu. Spróbujcie vlogować przez dłuższy czas pełnoklatkowcem, nie polecam.
Pocket 2 głównie skierowany jest do vlogerów. Teraz wyglądam jak największy kretyn, ale wolę zdecydowanie vlogować Pocketem niż tym, co się znajduje w lewej ręce, bo ręka już mi odpada.
Jakość wideo jest w zupełności wystarczająca na YouTube'a, a to, co otrzymujemy w zestawie Creator Combo, to tak naprawdę jest to taki YouTube'owy zestaw startowy. Czyli otrzymujemy kamerę z gimbalem do płynnych ujęć, którą możemy postawić na statywie i ustawić na przykład aktywne śledzenie. Dostajemy także mikrofon bezprzewodowy. Mamy podgląd na żywo w telefonie, a jeśli chcemy, to możemy bezpośrednio streamować z aplikacji. A dodatkowy obiektyw poszerzy kąt widzenia. Więc jeśli Pocket 2 wpasowuje się w Twoje potrzeby, to możesz śmiało kupować i będziesz zadowolony. W przeciwnym wypadku, jeśli wystarczają Ci nagrania telefonem, to za te pieniądze, które mógłbyś wydać na Pocketa, lepiej przeznaczyć na przykład na drona, który sprawi Ci dużo więcej frajdy. I oto jest cały DJI Pocket 2. Bardzo ciekawa, dobra kamerka, ale skierowana do specyficznej grupy ludzi. Ja będę ją używał jako drugą kamerę na moim drugim kanale, o którym dowiecie się w przyszłości. A tymczasem ja pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się ciepło, cześć!